1 zł 1967 roku. Piękna i cenna moneta obiegowa PRL-u. Nakład tej monety to 1 002 000 sztuk. Cena tej monety to ostatnio 1620 zł w NGC i 100 zł luzem w takim samym stanie jak na filmie. Licytacja z dnia 28 marca 2023, więc cena tutaj tej monety to 100 zł. Cześć, witajcie na 67. już wycenie monet i banknotów kwiecień 2023. Zapowiada się kolejny wspaniały odcinek. Wy wysyłacie zdjęcia, a ja i moi widzowie wyceniają. Proszę o opisanie komentarzy od podania numeru pozycji, tak jak tutaj to właśnie widzicie. Ułatwi to nam korespondencję. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie. Zaczynamy. Pamiętajcie, wyceny opierają się wyłącznie o zdjęcia, które wy mi nadsyłacie i od Was zależy, jak będą wyglądać następne odcinki. 20 zł Bolesław Chrobry. Piękny radar. Tutaj widzicie klasyczny radar dwucyfrowy, emisja 15 września 2016 roku. Cena około 30-40 zł. Bardzo ciekawy okaz, klasyczny radar dwucyfrowy. Banknot 20 tysięcy złotych, Maria Skłodowska, seria AN, emisja 1 luty 89 rok. Przepiękny banknot. Tutaj stan zbliżony do UNC, dokładnie nie widać, ale cena około 100 zł. Taki sam banknot sprzedał się ostatnio za 96 zł. Bolesław Prus, rok 1982, nakład potężny, piękny stan zachowania i destrukt w postaci pęknięcia stempla. Widać to dokładnie na twarzy wielkiego pisarza. W tym stanie zachowania oraz z tym destruktem to cena około 30-40 zł, zważywszy na fakt, że jest to dość widoczny destrukt. I mamy tutaj trzy monety, dwie monety 500 szylingi, jedna moneta 100 szylingów, srebro próby 925, waga 24 gramy. I te 500 szylingówki są po około 150 zł. Są to stemple lustrzane, no ale tutaj przechowywanie przez Ciebie, trzymanie w takich dłoniach cały czas niszczy te monety. Proponuję zakupić kapsle, są bardzo tanie do tych monet. 100 szylingowa moneta, również bardzo ciekawy kawałek srebra i tutaj aukcję znalazłem ostatnio 75 zł na licytacji. Nie trzymać tak w dłoniach monet srebrnych, lustrzanych. I tutaj piękne szczegóły monety, no widać mężczyźnie robota pali się w rękach. Medal marszałek Józef Piłsudski, 1930 rok. Waga oryginału to 74,6 grama, średnica 55 mm. Nad głową powinna być zawieszka. W oryginale tak widziałem, z brązu przede wszystkim te medale. Ceny na kup teraz około 300 zł, ale oryginału tutaj nie jestem w stanie osądzić, czy jest to oryginał, czy kopia.
Są tutaj zdjęcia rantu, no i piszesz, że to jest waga 80 gram. No jest tutaj bardzo, bardzo ciężko to ocenić. Wygląda mi to raczej na kopię, ale ja jestem tylko laikiem w tej kwestii medali, więc tutaj prosiłbym, jeżeli ktoś ma pojęcie 922, bo ja nie jestem w stanie jednoznacznie osądzić, czy jest to oryginał. Banknot 10 zł, seria zastępcza YB, stan piękny, emisja 25 marca 1994 roku. Cena około 100-150 zł, dość niedoceniany banknot, raczej bym za tyle nie sprzedawał, jego czas nadejdzie dopiero jak te banknoty wyjdą z obiegu bądź zostaną wycofane. Skrętka 7 wieków Warszawy, 1965 rok, nakład 3 492 000 sztuk. Piękny okaz, cudna, na przykład Kazimierz Wielki z tej epoki sprzedał się za 114 zł w podobnej skrętce i ja bym wycenił tą monetę na około 100-150 zł, ale chciałbym zauważyć, że są to bardzo rzadkie okazy i moim zdaniem są ceny zaniżone rynkowe. No możecie napisać, co o tym sądzicie. Moim zdaniem są za niskie ceny rynkowe. No i tutaj dziękuję Ci, mój drogi widzu, za to, co mi napisałeś, że jestem osobą, dzięki której zainteresowałeś się numizmatyką. Nie jesteś pierwszy, ale od teraz będę wpisywał takie, wklejał takie komentarze. Banknot o nominale 500 zł, seria BE, emisja 1944 roku. Bardzo ładny stan, ale widoczne przetarcie i zgięcie rogu. Klauzura prawna jest obowiązkowe. To jest typ B banknotu. Istnieje jeszcze banknot, gdzie pisze jest obowiązkowym i on jest warty dużo więcej i jest rzadszy. Oraz seria duża i mała litera, czyli trzy wersje tego banknotu. Tu mamy tą najtańszą. W gorszym stanie sprzedają się po 660 zł. Ja bym go wycenił na około 500 zł, ale tak naprawdę tylko licytacje osądzają ceny ostateczne. Banknot Romuald Traugutt, seria AA, czyli wydawałoby się to bardzo poszukiwany. No ale tutaj niestety piękny stan, luzem 20-30 zł, zachowało się tego masa, ten banknot praktycznie wyszedł i od razu był nic nie warty. 10 zł, Jan III Sobieski, nakład 300 tysięcy sztuk, piękna po prostu sztuka, minimum 500 zł, widziałem nawet do 1000 zł, kawał pięknego polskiego srebra i wyobraźcie sobie Państwo, że idziecie z taką monetą do sklepu i robicie zakupy, no po prostu druga Rzeczypospolita w monetach to był arcydzieła, dzieła sztuki. 5 zł, 1936 rok, moneta, piękna moneta ze statkiem, no stan kiepski niestety, no ale nakład milion sztuk i w podobnym stanie poszła za 261 zł dnia 13 marca 2023 roku. Mocna jakaś korozja, patyna, nie wiem jak to nazwać, widziałem już takie monety, ale monetka ze statkiem kultowa, szkoda, że nie było nominału 10 zł.
I na koniec egzotyka Samoa 2021, 1 os, 2 talia, Pacyfik za Australią, rybak, syrena i jakieś złe stwory. Cena około 150 zł, jest to jedna uncja srebra. Słuchajcie, aż sobie sprawdziłem, gdzie to dokładnie leży. Wiedziałem, że to gdzieś w tamtych rejonach koło Australii. Sprawdźcie sobie, co za cudowne wyspy, zaginiony świat poza światem. I pamiętajcie, wy tworzycie ten kanał i jakie zdjęcia wy mi wyślecie, to takie filmy będę kręcił. I na sam koniec zdjęcia waszych pupili, piękne koty, pieski i inne. I teraz zdjęcia waszych pupili. Tutaj widać bardzo fajny piesek, taki dostojny, słuchajcie. No tutaj śpioszek mały sobie śpi. Słuchajcie, ciągle możecie nadsyłać zdjęcia. Jeżeli któreś psy już wcześniej były, to możecie je nadsyłać w różnych innych sytuacjach. Kot tutaj ziewa na przypiecku. Swoją drogą ten piec bardzo ładny był. Tutaj kot w wywrotce też takie a la PRL. No i kurczaczki, Wielkanoc idzie, może wyślecie mi swoje koszyczki na następny odcinek. No tutaj też bardzo fajny pies. Podobają mi się te właśnie psiaki. Tutaj jeszcze scenerie zimowe dominują. Mamy późną wiosnę. Koty na parapecie również wypatrują wiosny. Tam też śnieg widać w tle. No piękny czarny kotek. Bardzo ładne zdjęcie. Tutaj znowu zima z psami. Też, tak jak powiedziałem, późno, późno ta wiosna przychodzi. Tutaj opatulony kotek śpi w czapkę jakąś ubranko. Tutaj kot artysta coś będzie szkicował ołówkami. O, tutaj malutki koteczek, też bardzo, bardzo ładne zdjęcie. Tutaj na schodach również mały kotek, pięknie wykonane zdjęcie, nie wiem czym robione, ale bardzo ładne. Ja Wam dziękuję za te wszystkie fotki, które nadsyłacie, udostępniając moje filmy, wspieracie darmowo mój kanał i sprawiacie, że mam ochotę i chęć kręcić dalej filmy. A jeśli zainteresował Cię temat, to zapraszam na inne, które już tutaj się wyświetlają, wyceny, gdzie jest wiele odpowiedzi na Wasze pytania. Czy ich zdjęć nie było pisać jeszcze raz. Trzymajcie się i do następnego. Hej!